Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w drugim odcinku z eliminacji do Mistrzostw Europy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, a dzisiaj gramy z Danią i Rumunią. Rywale dość wymagające, ale nie oszukujmy się, nie jest to czołówka europejska, oczywiście ta ścisła, są to klasowe drużyny, ale spokojnie będące w naszym zasięgu. Jeśli chodzi o pozycję środkowego pomocnika ofensywnego, no to Zieliński się tam zbytnio nie nadaje i spróbuję w tym pierwszym meczu. Zobaczcie, jakie Szymański ma przyspieszenie, no to jest coś imponującego i myślę, że warto go wypróbować, bo tak naprawdę nic nie tracimy, a możemy zyskać naprawdę ciekawego piłkarza. Kownacki zagra na skrzydle, bo ostatnio w meczu prezentował się bardzo dobrze, więc może dostać szansę w podstawowym składzie, a Baran, jak usiądzie na chwilę na ławce, to nic złego mu się nie stanie. No i co tu dużo mówić, zaczynajmy pierwsze spotkanie. Ładne tutaj przejęcie piłki przez Kowalczyka, fenomenalnie to zrobił, zagranie do Milika, ten odgrywa do Szymańskiego, niesamowite tempo, Szymański zagrywa, ale niestety prosto w ręce Runowa. Ale jeszcze zgarniamy tą piłkę, fenomenalnie zrobił to Buksa, Szymański o dziwo kogoś przepchnął, nabrał tężyzny fizycznej, Szymański tym razem Michał w polu karnym i gol. Teraz muszę ich nazywać imionami <laughs> jeszcze, bo tutaj mamy dwóch Szymańskich, niepowiązanych zbytnio ze sobą, ale w podstawowym składzie. Sebastian Szymański i Michał Szymański, a Michał otwiera wynik tego spotkania. On w tych eliminacjach jest niesamowity. Trzecia bramka. No po prostu ciężko to opisać słowami. Polska skrzydłowymi stoi, wraca ten slogan. No bo wreszcie ich mamy i to się ceni. Dobrze, tutaj opanował piłkę Skow. Szuka miejsca do podania Dolberg. Ładne odegranie Skow. Jeszcze się przedarł niestety. Mocna centra na bliższy słupek. Szczęsny. Rewelacyjna interwencja naszego kapitana. Nie przejmujemy niestety tej piłki, ale jednak się udało, no ale tylko na moment. Mele tutaj ma szansę, zagrywa do Skowa. Ten ma za dużo miejsca, centruje Dolberg! I Szczęsny na słupek, ależ rewelacyjna interwencja. Po prostu jest w życiowej formie. Jak będzie tak dalej bronił, to na spokojnie w tym meczu odniesiemy zwycięstwo. Nadzieja nasza w Szczęsnym. Jensen do środka, Delaney. Jensen, jeszcze jest tutaj Dolberg, Skow. Bardzo dobra zespołowa akcja Duńczyków. Skow centruje, zgranie Dolberg i Szczęsny. No ratuje nas po raz enty w tym spotkaniu, naprawdę rozgrywa świetny mecz. Czego nie można powiedzieć o całym zespole, bo po bramce Michała Szymańskiego niestety w ofensywie nie istniejemy. No i jeszcze będzie rzut rożny dla Danii. Grę wznowi Christian Eriksen. Już dość wiekowy piłkarz, ale mocno centruje. Strzał głową, ale nad poprzeczką Kier. Chciał to zrobić bardzo dobrze, ale do szczę- od szczęścia tak naprawdę dzieliło go dość sporo, bo był to strzał wysoko nad poprzeczką.
Ładnie Bilik przedziera się środkiem. Bilik dobrze dograł do Larsena. Brun Larsen centruje, nabiega Skow! No i jeden do jednego, tak to się musiało skończyć. Oblężenie Częstochowy pod naszą bramką. No i wreszcie Duńczycy, no w pełni zasłużenie doprowadzają do remisu. My się cieszmy z tego remisu, bo już dawno tutaj powinniśmy przegrywać. I tylko rewelacyjna postawa Wojciecha Szczęsnego wielokrotnie ratowała nam skórę, ale w tej sytuacji nawet on był bez szans. Za mała odległość, za duża siła. I koniec tego spotkania. Remis jeden do jednego, który no, należy uznać za sukces po przebiegu tego spotkania, bo graliśmy fatalnie. Poza bramką Szymańskiego <laughs> praktycznie nic nie wykreowaliśmy. No i jeden strzał oddaliśmy celny i zdobyliśmy jedną bramkę. No widzicie, jest moc w narodzie, no ale niestety Duńczycy dyktowali warunki gry. No a Szymański, oczywiście Sebastian niestety zdechł po pierwszej połowie kondycyjnie. On na cały mecz się nie nadaje, to jest taki piłkarz na maks czterdzieści pięć minut intensywnej gry. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po spotkaniu pierwszym. Holandia, jak widzimy, doskoczyła do nas na jeden punkt, ale na szczęście to nadal my jesteśmy liderem grupy eliminacyjnej. Jeśli chodzi o Sebastiana Szymańskiego, to mam mieszane uczucie, bo ma świetne przyspieszenie, jest ciekawym graczem, ale on ma kondycję na czterdzieści pięć minut, no i potem już nie istnieje tak naprawdę, już jest cieniem samego siebie tak naprawdę. Wypróbujemy tym razem Adamczyka. Myślę, że Sebastian Szymański jako zmiennik na drugą połowę może być świetny, ale do podstawowego składu to się nie nadaje tak naprawdę, na ten moment przynajmniej. Co innego Michał Szymański, bo ten to może latać cały mecz i sił mu nie brakuje. Gramy na własnym stadionie z Rumunią. Musimy ich pokonać. Zaczynajmy to widowisko. Dobre podanie, jest tutaj Arkadiusz Milik. Na skraju pola karnego tańczy. Arkadiusz Milik nadal ma piłkę pod nogami. Żurkowski do środka, Zieliński, Kownacki, Dawid Kownacki do Zielińskiego i pudło. To mogło być rewelacyjne otwarcie reprezentacji Polski, ale niestety Piotr Zieliński, który już nie jest młodym talentem, uderzył tuż obok słupka. Rzut rożny dla Rumunii, grę wznowi Hagi. Dobrze, że to jego syna i ta oryginalna wersja Andone. Na szczęście obok bramki, no tutaj bardzo ciekawe uderzenie na bliższy słupek. No ale Szczęsny tylko odprowadził tą piłkę, bo leciała obok słupka. Dobrze, tutaj Rumuni atakują Hagi. Dobre podanie do Iwana. Hagi, jeszcze odegranie Cidalku. Dragomir ma za dużo miejsca, zdecydowanie zagrywa do Baluty. Jeden z bardziej znanych zawodników Ultimate Team. Manea, Baluta, jeszcze Dragomir, ale Szczęsny spokojnie radzi sobie z tym uderzeniem.
Dobrze, tutaj Szymański, fenomenalne zagranie do Adamczyka. Ten no nie jest tak samo szybki jak Sebastian Szymański, więc tutaj nie było takiej dynamizacji akcji. Arkadiusz Milik centruje na pole karne. Kownacki poprzeczka! Ależ to była szansa naszego skrzydłowego, ale niestety trafił tylko w metalowego pręta i łatwo tracimy piłkę, ale szybko ją odzyskujemy. Zieliński zablokowany i Rumuni ruszają w drugą stronę. Dobrze tutaj opanował piłkę Szymański. Fenomenalne podanie do Frankowskiego. Arkadiusz Milik. Milik zwleka z podaniem, wreszcie podaje do Barana. Ten ma sporo miejsca. Centruje na Frankowskiego i jeden do zera. Tak jest, tak jest Frankowski. Fenomenalnie to zamknął. Zmienił w trakcie meczu Michała Szymańskiego, który już opadał z sił i pokazał się z jak najlepszej strony. Dołożył tym razem fenomenalnie nogę. Nie tak jak w pierwszym meczu eliminacyjnym z Finlandią. W meczu otwarcia tak naprawdę tych eliminacji teraz zrobił to dużo lepiej i daje nam prowadzenie w tym spotkaniu. Dobrze, Frankowski rozpędza się z piłką. Zagranie do Sebastiana Szymańskiego. Jeszcze Milik. Może podać Sebastian Szymański w sytuacji sam na sam z bramkarzem praktycznie, ale dał się łatwo dogonić. No tym razem jego przyspieszenie nie dało rady, mimo iż jest na mega poziomie tak naprawdę. Frankowski, ależ dynamiczny rajd naszego skrzydłowego. Rumuni nie są w stanie go dogonić. Milik czeka, aż wybiegnie na pozycję Sebastian Szymański i robi to rewelacyjnie. Jest sam na sam z bramkarzem i bierze przykład z Michała, który z Danią potrafił zdobyć bramkę i Sebastian to samo robi z Rumunią. Fenomenalnie to wykończył i tak jak mówiłem przed tym meczem, to jest idealny zmiennik dzięki swojemu przyspieszeniu na drugą połowę. No bo w pierwszej tak naprawdę ciężko jest wykorzystać jego walory, ale w drugiej to jest naprawdę kozak i fenomenalnie wykończył tą akcję. Podanie Arkadiusza Milika Primasor. No i cieszmy się, że prowadzimy dwa do zera. No i jesteśmy po tym spotkaniu. Zwycięstwo dwa do zera i to jest coś niesamowitego. Pokonujemy Rumunię. Może nie jest to jakiś potentat, ale trochę się męczyliśmy w tym spotkaniu, ale ostatecznie zgarniamy trzy punkty, które mogą być kluczowe w końcowym układzie tabeli. Arkadiusz Milik piłkarzem meczu za asystę, bardzo ładna. Szczęsny dwie interwencje, Radu dwie. Rumuni mają dobrego bramkarza, ale na nas to za mało. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Tym razem zwycięstwo w poprzednim meczu był remis. Cztery punkty, tragedii nie ma, ale chciałoby się trochę więcej. Zobaczmy sobie naszą tabelę eliminacyjną. No jesteśmy liderem. Holandia przegrała chyba znowu. Tak jest z Irlandią. Co to jest za No nie wiem, dziwna grupa i co się tutaj dzieje czasami, to ja nie mam pytań, no ale to będą naprawdę ciekawe eliminacje, bo druga drużyna ma dwa punkty przewagi nad szóstą. Kocioł niesamowity. No po tym odcinku tak naprawdę, no Szymański Michał jest też współliderem klasyfikacji strzelców. Najwięcej asyst ma... Czemu ja przeszedłem do Premier League? To nas nie interesuje w tym momencie. Najwięcej asyst ma Maguire, Kownacki i Arkadiusz Milik, brawo. A najwięcej czystych kont Wojciech Szczęsny. No i to jest klasa. Po tym odcinku można by rzec, że Polska Szymańskimi stoi. Czy to Michał, czy Sebastian grają rewelacyjnie. No i odgrywają ważne role w reprezentacji. W następnym odcinku gramy z Holandią i Irlandią. Mecz z Holandią to może być taki prawdziwy test naszych umiejętności. Jeśli chodzi o tą grupę piłkarzy, którą zgłoszę na najbliższe spotkanie, to nie wiem tak naprawdę, czy dokonywać jakichś wielkich zmian. Myślę, że zmienię Adamczyka, bo jakoś mnie tak szczerze nie przekonał. Tylko czy mamy jakiegoś innego środkowego pomocnika ofensywnego? No jest niby Wojtkowski. Czy jest ktoś jeszcze? Jest Czajkowski. Nie wiem, czy to nie jest gościu, którego kiedyś tam przypadkowo wyciągnąłem ze szkółki jakiejś. No prezentuje się przyzwoicie, więc weźmy go. Przetestujemy go, dlaczego by nie? Dostanie szansę, jak ją wykorzysta, to zostanie na dłużej, a jak jej nie wykorzysta, to szybko pożegna się z reprezentacją. A mamy jeszcze kilku piłkarzy, którzy mogą sobie poradzić na tej pozycji. Miejmy nadzieję, że Szymańscy będą tak samo dobrze grali. Może nie są powiązani więzami rodzinnymi, ale mimo wszystko grają bardzo dobrze i spisują się kapitalnie w reprezentacji. A w tym materiale to by było na tyle. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się.